Udało się, czy powtórzymy?
W sobotę 18 lipca w Ostrzeszowie miało miejsce prestiżowe piłkarskie wydarzenie. Czwartoligowa Victoria w ramach ćwierćfinału Totolotek Pucharu Polski na szczeblu Wielkopolski walczyła o awans do półfinału tych rozgrywek. Przeciwnikiem ostrzeszowian był trzecioligowiec ze Środy Wielkopolskiej, obrońca tytułu. Mecz zgromadził na trybunach sporą ilość widzów spragnionych piłkarskich wydarzeń. Nic dziwnego, bo dawno nie było tu takich emocji. Spotkanie wyglądało znacznie lepiej niż to sprzed tygodnia, kiedy to piłkarze Victorii dosłownie męczyli się z Ostrowią Ostrów Wielkopolski. Gospodarze grali z pomysłem i nie odbiegali poziomem od wyżej notowanego przeciwnika. Trzecioligowcy mieli kilka okazji, żeby otworzyć wynik spotkania, ale ich strzały mijały światło bramki. W 22 minucie interweniował Mateusz Kierzek, który sparował płaski strzał na rzut rożny. Co nie udało się trzecioligowcom, wydarzyło się chwilę później po drugiej stronie boiska. Przemysław Dubiel po ładnym rajdzie z piłką dośrodkował w pole karne. Futbolówkę między nogami przepuścił Maciej Stawiński, czym zmylił obrońców Polonii, a Michał Mazurek zdobył bramkę. Gospodarze niedługo cieszyli się z prowadzenia. Niespełna 10 minut później Piotr Skrobosiński wyrównał wynik spotkania po zamieszaniu w polu karnym, trafiając głową z najbliższej odległości. Wynik remisowy do przerwy gospodarze zawdzięczają znakomitej postawie Mateusza Kieszka, który wykazał się kilkoma świetnymi interwencjami. Od początku drugiej odsłony spotkania przewaga wyżej notowanego zespołu była coraz bardziej widoczna. W 65 minucie bramkarz ostrzeszowian musiał skapitulować, kiedy Krystian Pawlak wykorzystał sytuację 1 na 1 i płaskim strzałem zdobył bramkę. Choć Victoria próbowała odwrócić losy spotkania, to zdecydowanie bliżej zdobycia kolejnej bramki byli goście. W 73 minucie groźny strzał zatrzymał się na poprzeczce. Kilka chwil później drużyna ze Środy Wielkopolskiej zdobyła nawet bramkę, ale sędzia dopatrzył się spalonego. Zawodnicy z Ostrzeszowa walczyli do ostatniego gwizdka. Rzut karny wywalczyć próbował Kornel Skorzybut, a chwilę później zza pola karnego uderzał Robert Skrobacz. Bezskutecznie. Na dodatek podopieczni Piotra Kostanciaka mecz kończyli w osłabieniu. Drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartką ukarany został Kornel Skorzybut, którego sędzia Maciej Martyniuk odesłał do szatni. Victoria Ostrzeszów, Polonia Środa Wielkopolska 1-2.
Uwagę kibiców powinien zwrócić fakt, że w drużynie gości zagrał dwukrotny mistrz Polski w barwach Lecha Poznań, Luis Enriquez.
No, mecz bardzo ciężki z uwagi też na panującą pogodę, było bardzo gorąco. A co można powiedzieć o samym meczu? No, dosyć wyrównany, przegraliśmy przez dwa jakieś dziwne błędy i wielka szkoda, bo naprawdę mogliśmy osiągnąć trochę lepszy wynik. Zabrakło szczęścia, może trochę sił i też trzeba docenić, że umiejętności przeciwnika może trochę też przeważyły w tym meczu.
No, wiedzieliśmy, że to nie będzie łatwy mecz. Analizowaliśmy tą drużynę, no, aczkolwiek chłopaki naprawdę sprężyły się i myślę, że po wielkim i wyrównanym boju no, wyszło ok. Także no, myślę, że wracamy zadowoleni i liczymy na dalsze świetne występy.
Przyjezdni nie ukrywali, że Victoria wysoko postawiła poprzeczkę.
Piłkarsko grali dobrze. Wiedzieliśmy też przed meczem, że są ambitnym zespołem i nie odpuszczają żadnej piłki i to potwierdzili w tym spotkaniu.
Polonia w półfinale zmierzy się teraz z Kotwicą Kórnik, a Victoria wraca do rozgrywania sparingów. W sobotę 25 lipca w ostatnim sprawdzianie przed inauguracją ligi ekipa Piotra Konstanciaka zmierzy się z LKS-em Gołuchów.